Miałam dwóch mężów i wiesz, jeden mąż lubiał wypić, drugi lubił mąż wypić.
Boże.
I taka jestem nieszczęśliwa, a teraz zapoznałam ciebie i ty też lubisz wypić. To jakie to jest moje życie? Ja myślałam, że se kurwa życie ułożę.
Ojej.
Rozumiesz, a ty też jesteś łachływa, pijak.
Pa, pa, parara, pa. Ja będę kochał cię całą noc i cały dzień. Będę kochał, kiedy jesteś blisko mnie. Ja będę kochał cię całą noc i cały dzień. Będę kochał, kiedy patrzę w oczy twe. Przez cały dzień przy tobie być, tak tego chcę. Patrzeć na słońce w oczach twych i opalać się. Dotykać twoich pięknych ust.